Dzień dobry wszystkim. Wychodzę zaraz do pracy. Niektóre dziewczyny dzisiaj mają wolne u nas w firmie, ale ja i Oliwka nie mamy wolnego. Idziemy do pracy po intensywnym również weekendzie. Ale chciałabym wykorzystać ten moment i podziękować Wam bardzo za ten weekend i za to, co się wydarzyło, bo em, pierwszy raz wystawiałam się ze swoją firmą i byłam wiele razy na SeaBloggers jako prelegentka, ale pierwszy raz się wystawiłam jako firma. No i było bardzo dużo tych stoisk, było bardzo dużo ludzi, ale po prostu ilość yy, osób, które przyszła do naszego stoiska po maczę, mnie po prostu przerosła. Ale też nie tylko chodzi mi o to, że ludzie przyszli, ale o każdą rozmowę z wami. Bo ten weekend bardzo mi mocno pokazał, jaką mam grupę docelową. I przychodziły do mnie po prostu matki, e, przyszło, przychodziły do mnie do, dorosłe, dojrzałe kobiety. I zrozumiałam, że mam naprawdę świetną grupę docelową. W sensie yy, z każdą z tych osób zamieniłam parę zdań albo naprawdę yy, z kilkanaście minut rozmawiałam. Przyszła do mnie też taka mama wcześniaka i jak rozmawiałyśmy, to skończyła się rozmowa łzami w oczach i po prostu tak ciepłym tulaskiem. I chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za to wszystko, bo nie było takie jak niektóre wydarzenia yy, influencerów, że po prostu fotka, pyk i uciekam, tylko naprawdę to było bardzo wartościowe i bardzo mnie to podbudowało. Yy. I dziękuję, że jesteście ze mną i, yy, i za to, że mnie tak wspieracie i wspieracie moją firmę. Jestem pewna, że otwarcie w tą sobotę będzie hitem. No, pokazałyście mi to i w ogóle każda osoba, która przychodziła po maczę, ja tutaj właśnie maczę piję, mówiła tak piękne rzeczy, ale chciałabym też powiedzieć coś o maczy. Bardzo dużo osób, które podchodziły, mówiły, że będą piły pierwszy raz maczę, ale też było bardzo dużo osób, które mówiły, że już piły maczę i jej nie lubią i dają sobie drugą szansę i na naszym stoisku im bardzo, bardzo smakowała. Ja chcę, żeby to wybrzmiało, bo też to tłumaczyłam na stoisku. Niektóre osoby zbyt poważnie podchodzą do tematu maczy. Jest taki jeden pan samuraj, który non-stop mnie atakuje i non-stop po prostu coś wyrzuca na temat mojej firmy na swoim koncie. I ja uważam, że po prostu jakby musimy sobie troszeczkę dać na luz. Bo z maczą jest trochę jak z kawą. Macie różne rodzaje kawy i to tak naprawdę zależy od nas. Każdy ma inne gusta, inne smaki i niektórzy lubią kawę sypaną, niektórzy lubią prażone ziarna z Kolumbii, a i niektórzy lubią kawę, niektórzy traktują maczę jako ceremonię herbaty.
I to też jest okej. I niektórzy ją komercjalizują, modernizują, tak jak my, i w naszym lokalu będzie właśnie tak bardzo nowocześnie, będziemy bawić się maczą, będziemy mieć pozycje, które będą nieoczywiste z maczą, ale będą też te, po prostu tradycyjne macze. Także yy, uważam, że po prostu dla każdego jest przestrzeń, dla każdego jest miejsce. Yy, I tak naprawdę to wy musicie zdecydować, która macza wam smakuje i, i, to, i to tyle. Ale to nie ma tak, że jedna jest okropna i tej nie wolno pić. To nie jest suplement, dobra? To nie jest lek, to nie jest suplement, to jest herbata. Zejdźmy troszeczkę z ciśnienia. I yy, zapraszam Was serdecznie w tę sobotę na otwarcie naszego lokalu Sandra's Matcha, nad którym intensywnie pracowaliśmy przez ostatnie kilka miesięcy. Odbędzie się o godzinie dziesiątej. O godzinie dziesiątej otworzymy drzwi i będziemy otwarci dla Was siedem dni w tygodniu, codziennie od godziny siódmej, natomiast w sobotę wyjątkowo robimy otwarcie od dziesiątej, bo musimy się bardzo do tego przygotować. Będą niespodzianki, będą prezenty. Zapraszam Was serdecznie. Będę również tam na miejscu ja. Maczy nie będę robić. Będą robiły to nasze dziewczyny, baristki. I wiem, że będzie <laughs> grubo. Słyszałam ploteczki na mieście, że ludzie zjeżdżają się z całej Polski, z różnych miast na to otwarcie. I jest mi bardzo, bardzo miło. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy otwierać kolejne lokale i nie będziecie musieli specjalnie do Warszawy jechać po maczusie, ale to w niedalekich planach. Najpierw ten lokal. I naprawdę chcę, żebyście wiedzieli, że włożyłam w to bardzo dużo pracy. Nie pochodzę z rodziny gastro. Na bieżąco po prostu wymyślam rzeczy, które chciałabym tworzyć i uczę się, doszkalam się, bo ten temat był dla mnie totalnie nowy i nie wiedziałam, od czego tak naprawdę zacząć, jak wygląda otwieranie lokalu gastronomicznego, który w ogóle nie był lokalem gastronomicznym, i zamienienie go i prowadzenie mm, maczarni. Nowe doświadczenie, mam nadzieję, że okaże się sukcesem. Dziękuję Wam bardzo za ten weekend i chciałabym jeszcze tutaj podziękować Wam za zaangażowanie w zbiórkach dla Ignasia i dla Tymka. Jestem na łączach w tej sprawie i wiem, że zrobiliście, uczyniliście cuda. Ponad sto tysięcy na każdą zbiórkę poszło w dwadzieścia cztery godziny. Ja chcę tylko powiedzieć, że to jeszcze nie koniec i rozmawiałam wczoraj z dziewczynami z Się Pomaga I Tymek ma bardzo mało czasu, bo tylko do września. I pytałam się, dlaczego tylko do września, o co chodzi. I chodzi o to, że Tymek ma czternaście lat. I to był cud, że w ogóle zakwalifikował się do, do tego programu leczenia genowe, genowego. I prawdopodobnie to jest jego ostatnia szansa. Do następnego się nie zakwalifikuje, a jego stan zdrowia bardzo się pogarsza. I do tego stopnia, że właśnie teraz już jest na wózku, że już mu rączki odmawiają posłuszeństwa, bo ta choroba powoduje degradację mięśni. I na końcu y, przestaje pracować serduszko. Czytałam też słowa jego brata, który pisał, że znów chciałby się pograć w piłkę ze swoim bratem, bo to nie jest tak, że on się urodził y, i od razu chory, tylko on, on mama urodziła, myślała, że zdrowe dziecko i z czasem po prostu ta choroba się pojawiła, to znaczy pojawiła, dowiedziała się o niej, bo to jest taka dziura w genie, którą trzeba załatać tą, tym leczeniem genowym w Stanach Zjednoczonych. I brat Tymka dorastał z nim, bawił się z nim, grał w piłkę z nim. No i w pewnym momencie po prostu ta choroba bardzo szybko zaczęła się rozwijać i Tymek przestał mieć siłę. Natomiast on codziennie wstaje i mówi, że chce być zdrowy, że dzisiaj będzie zdrowy. I rozmawiałam z dziewczynami z Siepomaga, będę myślała, co jeszcze mogę zrobić, może, nie wiem, coś przekazać na zbiórkę, może wy mi dacie jakiś pomysł, co byście chciały, że chcieli, żebym przekazała na zbiórkę, żeby wylicytować albo jakieś wydarzenie, albo nie wiem, coś ode mnie, coś od mojej firmy. E, natomiast no, bardzo mało czasu zostało i chciałabym też poprosić tutaj osoby, które mnie obserwują, influencerów, abyśmy dołożyli swoją cegiełkę do tego wszystkiego. Wrzucę Wam jeszcze raz tutaj link do zbiórki i fajnie jakby każdy wrzucił, chociaż nie wiem, po złotówce. Każdy dziesięć złotych się liczy i tak naprawdę jakby każdy z nas coś przelał, to bardzo szybko uzbieralibyśmy te pieniążki. Ja poznałam tą mamę i to mnie chyba najbardziej rozwaliło i faktycznie jak się, jak się zostaje rodzicem, to w ogóle perspektywa na świat się zmienia i, i bardzo dużo rzeczy się zmienia. I nie wyobrażam sobie, że Leosiek, który teraz się bawi na górze i śmieje i nagle dostaje diagnozę, że jest chory i może umrzeć. I rozwala mnie to. I rozwala też mnie to, że obcy ludzie decydują, ile jest warte życie naszego dziecka. Także wrzucę Wam jeszcze raz link do zbiórki. Bardzo proszę, żebyśmy się spieli i uratowali razem życie tego chłopca.